Przedsiębiorcy, nie popełniajcie tego błędu. Nie róbcie tak, że wszystko jest jakoś po łebkach. Robicie doskonałe rzeczy, jesteście świetnymi handlowcami, sprzedawcami, producentami, informatykami. Nie możecie nie zajmować się zarządzaniem profesjonalnie. Zarządzaniem nie tylko podatkami. I to nie jest zarządzanie podatkami, jeżeli dwudziestego dzwonisz do kumpla, żeby ci wystawił fakturę. To w ogóle tak nie działa. Zarządzanie przedsiębiorstwem jako takim polega na tym, że się tym zajmujemy. Jak nie mamy wiedzy, to się douczamy albo bierzemy profesjonalistę, który wyjaśni nam, w jaki sposób powinniśmy coś robić, albo przynajmniej wskaże kierunek. To szkolenie dwunastego czerwca, które robimy, opowiada o tym, czego wy nie wiecie. Ono opowiada o tym, czym powinniście się zająć. Ono, ono nie odpowie na wszystkie wasze pytania, ale ono je spowoduje, że one powstaną. Te pytania będzie warto zadać. Można je nam zadać w trakcie szkolenia, można je zadać w przerwach, natomiast tam nie znajdziecie Państwo gotowej recepty na Wasze przedsiębiorstwo, tylko znajdziecie kierunki, możliwości, w których macie iść. Tak jak żeby poprawić jakość w Waszym przedsiębiorstwie i wszystko jedno, czego jakość, czy usług, czy towarów, czy całego procesu sprzedaży, jakość, żeby poprawić, trzeba się zatrzymać i zastanowić się, czy się warto tym zajmować. Jak to zrobić, żeby to zadziałało. Tymczasem bardzo często nasi przedsiębiorcy, nie tylko w Polsce, na całym świecie, tak szybko pędzą, że nie mają czasu na zarządzanie. A ten czas na zarządzanie właśnie jest najważniejszy. Właśnie tym się macie zająć, zarządzaniem. Szkolenie z dwunastego czerwca, online i stacjonarne, jest po to, żebyście znaleźli czas na zarządzanie, zastanowili się, jak dalej prowadzić wasz biznes, żeby on mógł urosnąć. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.